Yeah. H16. A jak sprawdź to? Każdy mówił ci, żebyś wypierdalał stąd. Ja mówię, ziom, sam spierdalaj. O, to jest moja dzielnica, nie twoja okolica, więc idź stąd, zostaw mnie, ziom. Każdy namawiał mnie do złego i ja tego nie kumam do dziś, kolego. Czemu oni ciągle mówią, żebym robił to i tamto, skoro ja wiem, co dobre, a co zło. A jak kiedyś, kurde, myślałem, że moje życie może zmienić się, lecz kiedy nadszedł ten dzień, wtedy wiedziałem, że będę w niebie. Lecz niestety jakiś szatan ciągle mnie gonił, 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 ja nie mogłem go wygonić, on ciągle trzymał mnie za nogę, ja mówię, zaraz mu zakopę, ale on nie puszczał mnie. Mimo tego, że dzień i noc myślałem, jak zrobić coś, by było dobrze, to o nim ciągle myślałem, o moim Bogu, który bardzo kochał mnie. Kiedyś myślałeś, że jesteś już na dnie? Niestety nie. Wstawaj, walcz, myśl, co masz robić, a nie tylko w życiu o seks chodzi. Nie, sorry, bardzo ja wiem, co mogę robić, a czego nie. Jeżeli chcesz skumać się ze mną na piwo, dawaj, jebnij świadek, kolego. Teraz myślałem, przemyślałem wszystko to, co mnie dręczyło. I wiesz, coś powiem? Powiem ci, że wjeżdżam na mikrofon se, a ty słuchaj mnie, a jak nie, to spierdalaj, he? A ja. Koledzy ciągle mówili, że trzymaj się, Piotrek, będzie dobrze. Choć wątpiłem w to, że kiedykolwiek będzie dobrze. To ciągle mówili, trzymaj się, a ja będę trzymał razem z nimi się, bo jak chłopakczyna leżał pod blokiem, zażygany z podbitym okiem, to on ciągle myślał, czy go ktoś uratuje, czy zostawi jak psa ziom. Ja go nie zostawiłem, poszedłem po niego, wziąłem pod ramię, zaprowadziłem do domu, a on ciągle mówił, dziękuję ci za to, jesteś moim najlepszym przyjacielem. Lecz przyjaciół nigdy się nie ma, przyjaciel to wróg, pamiętaj, siema.